Naukowcy, jedzcie owady. Holandia, naukowcy zachęcają do jedzenia owadów. Z opublikowanych przez naukowców z Uniwersyteckiego Centrum Medycznego UMC Plus w Maastricht wynika, że jedzenie owadów tak samo sprzyja wzrostowi mięśni jak spożywanie zwierzęcego białka. Białko z owadów może być bezpośrednio trawione przez ludzi, a wchłaniane aminokwasy stymulują wzrost mięśni. Owady są alternatywą dla tradycyjnych źródeł białka zwierzęcego, uważają naukowcy z Uniwersyteckiego Centrum Medycznego w Maastricht, cytowani we wtorkowym wydaniu dziennika De Telegraaf. Zdaniem naukowców jedzenie owadów doprowadziło do silnego przyspieszenia budowy mięśni, zarówno w spoczynku, jak i po wysiłku. Efekty nie różniły się od tych po spożyciu m.in. mleka. Owady można produkować na masową skalę i to w sposób przyjazny dla środowiska, uważają naukowcy z UMC Plus. Ich zdaniem niedługo mogą się one stać elementem zdrowej, zielonej diety.